Witajcie moi drodzy, a dzisiaj mamy trzynastą rocznicę, trzynastą rocznicę Ninjago. Zaśpiewajmy sto lat naszemu kochanemu Ninjago. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Ninjago! Tak, moi drodzy, mamy dzisiaj właśnie trzynastą rocznicę naszego kochanego serialu. I z tej okazji sobie otworzymy dzisiaj te oto dwa zestawy i zrobimy, i zrobimy i, i ich recenzję. Dwa zestawy z drugiego sezonu Ninjago, Ninjago Powstanie Smoków. Więc zaczynajmy. No niestety nie mam tortu z tej okazji, ale to nic, bo możemy zrobić tylko po prostu recenzję tych dwóch zestawów z okazji właśnie tej rocznicy. A najpierw, a najpierw, a najpierw je otwórzmy. Więc mamy tu pierwszy z nich i to jest zestaw bojowy mech, zestaw bojowy mech Jaya. To jest chyba zestaw, zestaw bitewny z, z mechem Jaya, chyba tak to się nazywa. I tak się to prezentuje pudełko do zestawu. Tak wygląda on z tyłu. On z tyłu. Tak po bokach. A tak z przodu. Wygląda bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o drugie pudełko, to jest ono dużo większe i tak się ono prezentuje. Tak wygląda z przodu. Tak wygląda z przodu. Tak wygląda z tyłu. I mamy tutaj pokazane, że mamy też inne mechy tutaj. To jest zestaw yy, me, mech żywiołu ognia Kaja, chyba tak się, tak się nazywa. I mamy tutaj pokazane też inne zestawy, że można ze sobą te mechy łączyć. Wszystkie razem. Inne właśnie mechy z tej, z tej fali. Mam pokazane, że można te wszystkie mechy ze sobą łączyć właśnie. Więc no, pudełko wygląda bardzo fajnie. I, i, i z przodu, i z tyłu właśnie. I po bokach też.
I po bokach też się super prezentuje. I od dołu też. Więc no, teraz już przejdźmy do, do zestawów. Ja już te zestawy otworzyłem i złożyłem, więc teraz przejdźmy do, do ich recenzji. Więc najpierw przejdźmy do tego mniejszego może. Więc w tym mniejszym zestawie mamy, mamy takie dwie figurki. Jest to wilczy wojownik. Nie, wojownik wilczej maski. Tak. To są figurki z złoczyńców na sezon drugiego Wilczych Wojowników. To jest wojownik wilczej maski. Ma on takie dwa pazury. Który wygląda bez maski. Teraz wygląda i druga, druga twarz. Dru, drugi wyraz twarzy jego. I prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. A druga figurka to jest strażnik wilczej maski. I tak się on prezentuje. Twarz ma chyba podobną albo na tą samą. Więc może nie będę wam już pokazywał, ale może pokażę w sumie. No, taką samą albo podobną bardzo. Strój ma też podobny, albo nawet identyczny. Nie wiem. No, podobny ma strój. W sumie tylko się różni chyba tym kapturem. Że ten ma kaptur, a tamten ma... A tamten ma maskę. To jest strażnik wilczej maski, to jest wojownik wilczej maski. I on ma łuk jeszcze. Tak on się prezentuje właśnie z tyłu, tak z przodu. Ale może teraz przejdźmy do, do zestawu w sumie jeszcze najpierw poza figurkami. Więc tak się oto prezentuje nasz zestaw mały. To jest taki właśnie mech Jaya właśnie. I tak on wygląda z przodu. Ma taki tutaj taki smocze coś. A tak on się prezentuje z tyłu. Ma taki miecz też w ręku. I ma dwa, i ma dwa miecze Jaya z tyłu tutaj po bokach. I jest taki właśnie niebiesko-żółto-siwy. I wygląda bardzo fajnie on i bardzo mi się podoba. No, wygląda super.
Więc teraz przejdźmy już do naszych pozostałych dwóch figurek. Bo najpierw pokazałem dwie figurki, a później zestaw, a później pozostałe dwie. Nie, nie wiem w sumie czemu, ale mogłem od zestawu w sumie właśnie zacząć właśnie. Postanowiłem, że pokażę teraz zestaw, a teraz ostatnie figurki. Taki przerywnik, zestaw, a później figurki dwie ostatnie. W sumie to zestaw jest tym, to, to główną częścią, a figurki tylko poboczną. No ale figurki też są bardzo ważne, bardzo fajne, więc no. Mm, więc teraz przechodzimy do ostatnich dwóch figurek. Mamy nasze, nasze figurki ninja i to jest figurka mistrza Lloyda. Tak się on prezentuje. Tak, Lloyd zostanie mistrzem w tym nowym sezonie. Ma idealną szatę, ma idealną szatę podobną do mistrza Wu, taką fajną. Tak, i z tyłu taki symbol fajny. I jeszcze ma miecz w ręku. I jeszcze zamiast brody i kapelusza, co mistrz Wu ma, to ma takie włoski takie y, swoje. I tylko dorzucić właśnie mu jeszcze kapelusz i brodę i, i będzie wyglądał jak, jak mistrz Wu. No, wygląda bardzo super. Ma taki strój właśnie taki zielono, pomarańczowo, czerwony. Twarz oczywiście jest ta sama co, co, co zawsze. Ma jeszcze miecz właśnie w ręku, o tym już mówiłem, chyba złoty. No, piękna figurka, prezentuje się naprawdę pięknie. Bardzo fajnie, że Lloyd zostanie właśnie mistrzem w nowym sezonie. Dalej mamy Jaya w nowym stroju sezonu drugiego Ninjago Smoków. I tak się to on prezentuje. No, ma taki strój, taki jak Jaya strój, taki niebiesko, niebiesko-złoto, złoto-granatowy. Maski ma, ma podobne, maskę ma podobną, co była w starych sezonach, więc, więc fajnie. I wygląda on super. No. A zapomniałam wspomnieć, że, że, że ten mech ma takie coś do strzelania, ale to mi się popsuło, akurat, bo źle zamontowałem to trochę. Więc trochę mi to nie, nie, nie. Właśnie mamy takie coś do strzelania, ale mi się to popsuło trochę. Ale nieważne. Przejdźmy dalej do Jaya. No, jak już mówiłem, prezentuje się on naprawdę super. Ma podobne stroje, co ninja mieli w, w sezonach starszych. Ma, pod, ma podobny strój. Twarz jego jest nowa, więc też fajnie. I prezentuje się ona bardzo fajnie. Również.
No, super figurka. Bardzo mi się podoba. Dobrze, teraz przechodzimy już do drugiego zestawu. To był zestaw... To był zestaw... Yy, zestaw, zestaw bitewny z mechem Jaya, czy tam bojowy mech Jaya, chyba jakoś tak. A teraz przechodzimy do zestawu mech żywiołu ognia Kaja. I mamy go tutaj. Jak chcecie, to mogę pokazać w ogóle na, na kanale zestawy z pierwszego sezonu Ninja w Stanie Smoków. Mam ich kilka. No, mam niezłożone jeszcze, więc może jak złożę, to wam pokażę, ale zobaczę. A teraz przejdźmy już do, do mecha żywiołu ognia Kaja, czyli dru-, drugiego zestawu na, na dzisiaj. Więc najpierw przejdźmy do mniejszej konstrukcji, czyli do mecha złoczyńców. Więc mech wilczych wojowników, mech złoczyńców wygląda następująco. Jest on taki niebieski, granatowo-czarny. Tak wygląda z przodu, tak się prezentuje. A tak wygląda z tyłu. Ma taki ogon i ma ręce i nogi. Taki ładny też. Więc no. Prezentuje się on bardzo, bardzo przyzwoicie. Naprawdę bardzo fajnie. Więc teraz przejdźmy już do drugiego mecha, czyli mecha Kaja. Więc dobra, mamy już mech Kaja. Tak się oto on prezentuje. No, jest on nawet pokaźny i nawet bardzo duży. Pokaźnych rozmiarów. No jest on taki czerwono, żółto, czarny. Ma takie smocze coś tutaj na, na środku. I ma takie ognio, i ma takie ognie po bokach. I ma takie pazury jeszcze. I takie, i taką złotą katanę czy miecz ma. I z tyłu się prezentuje tak.
Bardzo fajnie się prezentuje z tyłu. Też. Tak jak z przodu również. Więc no. Bardzo fajny mech, bardzo mi się podoba. Teraz przejdźmy może już do figurek. Więc figurek w tym, w tym zestawie mamy cztery. Zacznijmy może od figurek złoczyńców. Mamy tutaj właśnie Wilczego Wojownika. Jest to ten sam odlew figurki, co już był wcześniej. Ta sama figurka, co już wcześniej pokazywałam wam ją. Więc nie będę wam pokazywał jej tak jakoś tak bardzo. Tylko teraz z grubsza wam pokażę. Więc tak się oto prezentuje. No taki, no jest bardzo ładny, bardzo fajny i bardzo mi się podoba. I pokazywałam wam już go przed chwilą, więc więc dobra, przejdźmy dalej. Dalej mamy Jordanę i to jest piękna figurka. Naprawdę piękna. To jest Jordana z sezonu pierwszego, która pomoże Lordowi Rasowi w sezonie drugim też. I ona będzie jednym z, z głównych złoczyńców sezonu, sezonu dru-, drugiego, więc fajnie. I ma ona taką broń w ręku, trzyma. Ale może w sumie odczepię ją, ją jej. Miała ona taką broń, taką szarą w ręku. Jakąś, jakąś szaro-czarną. No ale tak prezentuje się ona. No jest naprawdę piękna. Jest taka niebiesko-siwo-fioletowa. Taki szal tutaj jakby, czy taką, taką chmurę, czy coś, albo, albo kamień może, nie wiem. No, z tyłu wygląda tak. Z przodu wygląda tak. Ma taki jeszcze symbol wilka, taki z Chimy chyba podobny. No. I taką ładną szatę ma. No naprawdę jest piękna. Piękna jest naprawdę. To jest chyba taki symbol Lorda, Lorda Rasa chyba. No. Piękna jest ta figurka. Już tu mówiłem, że jest piękna, ale, ale naprawdę jest piękna. Tak prezentuje się jej pierwszy wyraz twarzy, a taki, a taki drugi wyraz twarzy. I ma też ładne włoski. I ma też właśnie ładne włoski, takie yy, czerwone. No. Wygląda ona cała naprawdę super, bardzo mi się podoba, naprawdę jest piękna. Więc przechodzimy dalej. Przechodzimy do figurek naszych ninja. I zacznijmy może od...
Może od Zane'a, Kaja sobie zostawimy na koniec. Bo najlepszy oczywiście jest. Więc też się prezentuje nasz Zane. Ma on miecz do dyspozycji. Wyjmijmy mu go. No i wygląda bardzo fajnie. Ma taki strój podobny też do starszych, do starszych sezonów. Taki biało-niebieski. Maskę ma też bardzo super. Bardzo mi się podobają te, te, te nowe maski i stroje ninja. Tak. I ma taki naramiennik złoty. I z tyłu prezentuje się tak, a z przodu tak. A bez maski tak wygląda. I ma dwie twarze oczywiście. Jedną taką, a drugą taką. Te twarze są podobne do, do Wspaniałego Imperium oczywiście też. I, i podobne były w sezonie pierwszym. Właściwie to prawie takie same. W sezonie pierwszym były, ale trochę inne były w sezonie pierwszym. Więc fajnie, że mamy tutaj też nowe twarze właśnie. I bardzo fajne są te stroje nowe ninja, no już, no już to mówiłem. No. Świetna figurka również. Bardzo mi się podoba. Więc teraz przechodzimy już do, do naszego Kaja. Tak się oto on prezentuje. Jest taki czerwono, czerwono-złoty. Przepraszam, jak trochę kamerą trzęsie, no, nagrywam to, to, to telefonem, więc trochę może trząść, no. Przepraszam, właśnie na, na filmach trzęsie się kamera trochę, ale chyba nie tak bardzo. No. Więc dobra. Tak się prezentuje nasz Kai z tyłu. Ma on też bardzo fajny strój, podobny do, do starszych sezonów Ninjago. I tak się prezentuje on z przodu. I bardzo mi się naprawdę podobają te stroje. I te nowe maski naszych ninja. Te, te, też już to mówiłem, ale nieważne. No tak wygląda jego pierwsza główka. Tak wygląda jego druga główka. To też jest chyba nowa głowa jego. Jest też fajnie. No. Naprawdę również świetna figurka. Naprawdę piękna. Nic dodać, nic dodać, nic ująć. No. Więc to by było już na tyle.
Jeżeli chodzi o ten dzisiejszy film, no więc w dzisiejszym filmie była, było, była trzynasta rocznica, rocznica Ninjago i z tej okazji zaśpiewaliśmy sto lat naszemu Ninjago i zrobiliśmy sobie recenzję tych oto dwóch zestawów z Ninja, z drugiego sezonu Ninjago Powstanie Smoków. Więc co, to by było na tyle już. To były, to były dwa zestawy z Ninjago Powstanie Smoków sezon drugi, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ja byłem JaciTV, więc co, pa pa! Z tej strony był JaciTV, pa pa, pa pa!